Siema, ja jestem Kacper dwa tysiące pięć i zagramy sobie z Zire.
Siemka, siemka.
Wpadnijcie do niego na kanał, tam będzie jego perspektywa.
Cześć, siemanko, z tej strony Zire, witam was na kanale Kacpra. W dzisiejszym odcinku podjęliśmy się z Kacprem challenge, który zaraz będzie wytłumaczony. A chciałbym wam też powiedzieć, że u mnie na kanale jest więcej takich challenge, więc jeżeli chcecie zobaczyć inne challenge podobne do tego, zapraszam do mnie na kanał. Chciałbym też wam powiedzieć, że u mnie na kanale znajdziecie też moją perspektywę z naszej rozgrywki z Kacprem. U Kacpra nie ma na przykład niektórych scen, które są u mnie, a u mnie nie ma niektórych scen, które są u Kacpra, więc jeszcze raz zapraszam do mnie i już bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania.
A on wytłumaczy, jak to się robi, w sensie jak o tym challenge'u wszystko.
To w tym challenge'u polega na tym, że będziemy mogli grać tylko, yy, czy budować tylko ścianę. Nie możemy budować podłóg, yy, daszków i schodów. A jeśli chcemy, jeżeli chcemy postawić launchpada, to musimy znaleźć podłogę, która już była zbudowana, bo my nie możemy jej zbudować.
Tylko ciekawe jest, jak ktoś zbuduje podłogę, to przecież nie postawi to launchpada. Jakby.
Ale nie, to też się zalicza jako budowanie podłogi. O, typy. Dostał dwadzieścia trzy.
Się No podjadę z poduszek.
Miny postawił.
No nie!
Nice.
Powalony.
Wiem, wiem.
Który mi zlagowało trochę.
Tu kolejni są. Leży. O, typy. Daj, podjazd ich. Tu jest, tu jest jeden, tu jest.
Tu są.
Bawić go?
Właśnie ślepy.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Aha. O! To typek.
O kurde. O nie.
Dobra, powalony. Przeszukam go.
Serio?
Tak. Tylko że zemki go nawalałem.
Gdzie jest jego teammate?
Nie wiem. Ma heavy.
Idzie, idzie tu, jest tu.
Tylko ja się uleczę może. Trochę. Sorry, że tak.
Nie, jest, buduję schody, co ja robię?
Aha.
Ja budowałem schody, przepraszam.
Najgorsze, ja się budować nie mogę. W ogóle. To jest... Trzeba skolapsować jakoś. No nie!
Bez kitu.
Zlagowałem się, sorry, no. Zlagowałem się.
Mało H P, mało, mało mam.
Kurde! Ten rage będzie najlepszy. Nie wiem, jakoś...
Jest nad nami.
Jakoś mi to mało obchodzi, gdzie on jest. Chcę go tylko zabić. Bo jest mam inny pomysł. Okej?
Typek, widzisz?
Jest, no. O kurde.
Dobra, z P M A.
Leży jeden. O nie, ja buduję tę podłogę.
Sorry, że P M, ale...
O nie, dawaj, zabij, zabij go.
No nie!
O kurde, tam jakieś też czwórki poleciały.
No Boże, gdy tylko słyszę, to mi się... No nie, miałem laga. A wypal gumę, typie. No nie! No podnosi mnie. Gdybym miał szybką pompę, to bym go zabił. A tak to mnie dobija. Śmiał się jakby to... R P G! Jestem Bogiem.
Nice.
Nice try, nice try. Gdzie pójdzie?
Jest.
Jest, typek. Z R P G!
sto sześćdziesiąt.
Daj tego z R P G zabić. No nie, no nie.
Haha.
No dzięki. Dzięki za lód.
Czym on nie, on miał broń w ogóle?
Albo, kurde, mogę go przeszukać.
Aha.
Jak głupi jestem.
On nie miał broni.
No daj mi teraz ammo do R P G. No dzięki. Chciałem sobie killa nabić. Proszę ammo do R P G.
Ja nie mam.
Nie, nie ma ammo do R P G, no serio. Ammo do R P G, ammo do R P G, proszę, proszę. No nie, nie ma ammo do R P G. Proszę, ammo do R P G. No nie ma ammo do R P G. To się już robi szczerze śmieszne.
Mam ammo do R P G.
Daj. Tutaj kolejna skrzynka, proszę ammo do R P G. No nie!
Masz tutaj, rzuciłem ci.
No nareszcie. <gasps> Idź, idź, Kacper, idź. O, jest! O, o, kozak. O, zarąbiście.
O!
O, gdzie?
Nie mam pojęcia.
Taś, taś. No chodź tutaj. E...
A widzisz go, widzisz go, widzisz go. Tu jest dwóch.
No, no dzięki, mam pięć H P.
Ja mam trzydzieści.
No ma zero. <laughs>
Co się odwaliło w tym momencie?
No. Co jestem tutaj? Typek gdzieś.
Jak, jak to możliwe, że oni w tak szybkim tempie zastrzelili nam helikopter? Cześć, papa.
Może mnie ulecz lepiej. A nie sam idziesz, no. Kampmy tutaj.
Chodź, muszę ich widzieć, chodź, chodź tu.
No, mam ten, e, apteczkę, nie apteczkę, tylko bandaże i tego, i pota, więc się uleczę.
Idź.
Nas słyszą, tylko nie wiedzą gdzie.
Nad nami są.
Typa. Dostał sto sześć.
Dostał jeden... No nie! <laughs> Kurde! Legendarna pompa to jest!
Z gówna, a nie pompa.
No chodź. Podjeżdżamy ich. Są.
Pogers.
U góry jest. O kurde!
A co ci? Powalony. Nie, przypadkowo schody puściłem.
Dobra, ta gra to jest po... Aaaa!
Kurde, dobra. To idę ci pomóc.
Ale zabijają wszystkich.
Ale ja mam jeszcze na domku chyba tam są. Tak. No dostał, maloła. Tutaj jest. No nie.
Ta, ta gra to...
Ta gra to jest... Powalony?
Co? Aha, dobra.
Co?
Nice.
Jeden był? Nie, jeszcze jeden jest gdzieś.
Ten był powalony, nie?
Się go powaliłem. Tak jakby. Mam typa tutaj.
Czekaj, chwila, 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 chwila.
Dobra, powalony. Zabity.
A, dobra. Nice.
Może wiesz o tym, że typek się strzelał w ścianę.
Z dachu, dobra, widzę z dach.
sto trzydzieści jeden. Nie mogę do nich podejść. To jest najgorsze.
Kolejny helikopter. No nie mogę wejść, bo nie mogę schodów.
To jest najgorsze. Dobra, ja ich idę na górę. Mam poduszki.
Padły rzeczy. Co jest?
Poduszkami tam wbiłem po prostu do niego.
O nie, to ja nie mogę.
Zabiłem go.
Aha. Jak tam wejść teraz?
Nie wiem, ale cały jego lód zszedł na dół.
Typek. Dwóch typów. Pomóż, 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 pomóż.
A gdzie są? Zaznacz.
U mnie, koło mnie. Leży jeden. Ten leży. Nice. Nade mną, nade mną, nade mną.
Kurde, zabił mnie.
Nie!
Słabo. No.
dwadzieścia siedem H P mu zostało.
Dobra, mordy. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie wszyscy subika, łapkę w górę i zapraszam do wpisania mojego kodu w sklepie Kacper dwa tysiące pięć myślnik w sklepie Fortnite.